Kiedy sięgasz po butelkę Żywca Zdrój, Cisowianki czy Nałęczowianki z półki, prawdopodobnie myślisz, że kupujesz coś czystego, coś naturalnego, może nawet coś zdrowszego niż woda z kranu. Przez ostatnie tygodnie analizowałem wyniki badań laboratoryjnych kilkunastu najpopularniejszych wód butelkowanych w Polsce. Niektóre z tych wyników są znacznie gorsze, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. To jest woda, którą pijesz codziennie. To jest woda, którą dajesz swoim dzieciom. To jest woda, którą kupujesz, bo ufasz temu, co jest napisane na etykiecie. Jeśli po obejrzeniu tego filmu zmienisz zdanie choćby o jednej butelce w swoim koszyku, proszę, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To najprostszy sposób, żeby te informacje dotarły do większej liczby osób, które też powinny o tym wiedzieć. W ostatnich miesiącach opublikowano wyniki trzech dużych badań jakości wody. Inspekcja Handlowa przeprowadziła ogólnopolską kontrolę obejmującą 437 partii wód butelkowanych w 45 supermarketach, 25 mniejszych sklepach i 10 hurtowniach. Fundacja Protest przeprowadziła szczegółową analizę laboratoryjną 15 popularnych produktów wodnych na zlecenie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Główny Inspektorat Sanitarny wydał wiele decyzji o wycofaniu produktów z powodu skażenia mikrobiologicznego. Po raz pierwszy mamy tak kompleksowy obraz tego, co naprawdę znajduje się w butelkach, które codziennie trafiają do milionów polskich domów. Zanim przejdziemy do konkretnych marek, musisz zrozumieć kilka rzeczy o tym, jak mierzy się jakość wody w Polsce. Inspekcja Handlowa stwierdziła, że 10,1% wszystkich kontrolowanych partii wykazywało nieprawidłowości. Kiedy wysłali 80 partii do szczegółowych badań laboratoryjnych, 18,75% miało zawartość minerałów inną niż deklarowana na etykiecie. Polskie przepisy stanowią, że rzeczywista zawartość minerałów nie powinna różnić się od etykiety o więcej niż 20% w górę lub w dół. Niektóre marki, o których za chwilę opowiem, przekroczyły ten limit o setki procent. Chcę być bardzo jasny w jednej kwestii. Nie przeprowadzałem własnych badań laboratoryjnych. To, co przedstawiam, to analiza publicznie dostępnych testów przeprowadzonych przez oficjalne polskie instytucje i akredytowane laboratoria. Linki do wszystkich źródeł znajdziesz w opisie pod tym filmem. Możesz zweryfikować każdą liczbę, którą dziś usłyszysz. Przeprowadzę Cię teraz przez 7 konkretnych produktów, które wykazały niepokojące wyniki, a potem powiem Ci, które alternatywy wypadły znacznie lepiej w tych samych testach. Numer 7 na naszej liście to Jurajska Naturalna Woda Mineralna, produkowana przez Jurajską Spółdzielnię Pracy. To woda średnio zmineralizowana, którą znajdziesz w większości polskich supermarketów i sklepów convenience. W analizie laboratoryjnej Fundacji Pro Test Jurajska wykazała zawartość sodu 21% wyższą niż deklarowana na etykiecie, a zawartość potasu 26% powyżej tego, co twierdził producent. Oba te wyniki przekraczają prawnie dozwoloną tolerancję 20%. Inspekcja handlowa odnotowała również, że na butelkach Jurajskiej brakowało pełnego adresu producenta, co jest wymogiem prawnym dla wszystkich produktów spożywczych w Polsce. Co to oznacza w praktyce? Kiedy kupujesz Jurajską, myśląc, że otrzymujesz określony profil mineralny, możesz w rzeczywistości spożywać znacznie więcej sodu, niż się spodziewałeś. Dla osób kontrolujących spożycie sodu ze względu na problemy z ciśnieniem krwi, tego rodzaju rozbieżność ma znaczenie. Powinienem wspomnieć, że Jurajska wypadła dobrze w innych obszarach. Woda nie wykazała oznak skażenia mikrobiologicznego, a poziomy zanieczyszczeń mieściły się w granicach prawnych. Problem dotyczy tutaj dokładności etykiety. Powinieneś móc ufać, że liczby na butelce odpowiadają temu, co jest w środku. Numer 6 to Ustronianka Biała Naturalna Woda Mineralna, produkowana przez Ustroniankę spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Jest sprzedawana jako woda premium z gór z zapewnieniami o jej naturalnej czystości. W badaniach laboratoryjnych Ustronianka Biała przekroczyła tolerancję deklaracji w trzech oddzielnych kategoriach mineralnych. Magnez był 29% wyższy niż deklarowany, mierząc 21,3 mg na litr zamiast oznaczonych 16,52 mg. Wapń wyniósł 117 mg na litr zamiast 91,18, co stanowi przekroczenie o 28%. Zawartość chlorków była również 26% powyżej deklaracji. Jest jeszcze coś niepokojącego w sprawie Ustronianki. W 2025 roku wersja premium 700 ml tej wody została wycofana ze sklepów Auchan po tym, jak badania laboratoryjne wykryły bakterie Escherichia coli i bakterie grupy coli. E. coli w wodzie pitnej wskazuje na zanieczyszczenie kałowe źródła wody. Spożycie wody zanieczyszczonej E. coli może powodować silną biegunkę i intensywne bóle brzucha. Konkretna dotknięta partia była oznaczona 11 kwietnia 2026 U03042. Pozwól, że wyjaśnię harmonogram tych zdarzeń. Problemy ze składem mineralnym zostały wykryte w badaniu Protest z 2011 roku. Skażenie mikrobiologiczne odkryto w 2025 roku. To oddzielne incydenty dzielone latami, co rodzi pytania o spójność kontroli jakości. Numer 5 to Kropla Beskidu Naturalna Woda Mineralna, produkowana przez Coca-Cola HBC Polska. Na pewno widziałeś tę markę, to jedna z najszerzej dystrybuowanych wód w Polsce, dostępna praktycznie w każdym sklepie spożywczym, łącznie z tymi, które są zamknięte w niedzielę na stacji benzynowej i w automacie.
Fundacja Protest oceniła kroplę Beskidu jako wodę o najbardziej niestabilnym składzie mineralnym spośród wszystkich 15 badanych produktów. Oto konkretne liczby. Zawartość magnezu była 27% wyższa niż deklarowana, mierząc 21,6 mg na litr zamiast 17,01. Sód był 28% powyżej deklaracji, wynosząc 14,2 mg wobec oznaczonych 11,1. Tymczasem zawartość siarczanów była 25% poniżej tego, co twierdziła etykieta, a chlorki były 34% niższe niż deklarowane. Pomyśl, co to oznacza. Niektóre minerały są znacząco wyższe niż reklamowane, inne są znacząco niższe. Rzeczywisty skład wody jest istotnie różny od tego, co widzisz na etykiecie. Eksperci Protest konkretnie zarekomendowali, żeby kropla Beskidu rozważyła przeklasyfikowanie z wody mineralnej na wodę źródlaną ze względu na tę niestabilność składu. Woda źródlana nie musi utrzymywać takich samych standardów spójności jak woda mineralna. Numer 4 to Kinga Pienińska, naturalna woda mineralna, czerpiąca ze źródeł w Pieninach i produkowana przez Uzdrowiska Kłodzkie Spółka Akcyjna. Ta woda jest sprzedawana z obrazami dziewiczych górskich krajobrazów i zapewnieniami o jej naturalnym pochodzeniu. Wyniki laboratoryjne opowiadają inną historię o dokładności etykiety. Zawartość chlorków w Kindze Pienińskiej wyniosła 0,9 mg na litr. Etykieta deklarowała 7,09 mg na litr. To 87% mniej niż twierdzono. Potas był 67% poniżej deklaracji, mierząc 0,8 mg zamiast oznaczonych 2,3 mg. Siarczany wyniosły 56% poniżej normy, czyli 12,4 mg wobec 28,5 deklarowanych. Wodorowęglany zmierzono na poziomie 244 mg na litr zamiast 335,6, czyli niedobór 27%. Na etykiecie brakowało również wymaganych informacji o stopniu nasycenia dwutlenkiem węgla i jego pochodzeniu. Adres producenta był niepełny. Kiedy woda wykazuje tak wiele minerałów znacząco poniżej deklaracji, sugeruje to, że faktyczne źródło mogło się zmienić lub etykieta została stworzona na podstawie nieaktualnych badań. Tak czy inaczej, płacisz za określony profil mineralny, którego produkt w rzeczywistości nie dostarcza. Numer 3 to Cisowianka naturalna woda mineralna, produkowana przez Nałęczów Zdrój Spółka Akcyjna. Cisowianka jest pozycjonowana jako polska woda premium. Widzisz ją w restauracjach, hotelach i ekskluzywnych sklepach spożywczych. Marka intensywnie inwestuje w marketing swojej jakości i czystości. Laboratorium Protest stwierdziło, że Cisowianka zawierała potas na poziomie 3,76 mg na litr, Etykieta deklarowała 0,78 mg na litr. Rzeczywista zawartość była 382% wyższa niż twierdził producent. To pojedyncza największa rozbieżność znaleziona w całym badaniu spośród wszystkich 15 testowanych wód. Na butelce Cisowianki brakowało również prawnie wymaganego oznaczenia jako naturalna woda mineralna na etykiecie oraz pełnych informacji o adresie producenta. Powinienem zaznaczyć, że potas na tych poziomach nie jest niebezpieczny dla zdrowych dorosłych. Problem dotyczy dokładności. Kiedy deklarowana wartość różni się od rzeczywistości niemal czterokrotnie, stawia to pod znakiem zapytania ogólną wiarygodność informacji o produkcie. Co jeszcze może być inne niż twierdzi etykieta? Numer 2 to Górska Natura Woda Źródlana. Ta woda jest dystrybuowana w Polsce jako przystępna cenowo opcja wody źródlanej. W analizie ProTest Górska Natura była jedynym produktem, który przekroczył limity bezpieczeństwa mikrobiologicznego. Badania laboratoryjne wykryły 28 kolonii bakterii mezofilnych na mililitr. Limit prawny to 20 kolonii na mililitr. Bakterie mezofilne to organizmy, które rozwijają się w umiarkowanych temperaturach podobnych do temperatury ludzkiego ciała. Górska Natura wykazała również najwyższą zawartość azotanów spośród wszystkich testowanych wód, wynoszącą 5,2 mg na litr. Choć mieści się to jeszcze w limicie 10 mg dla wody mineralnej, jest to godne uwagi. Wysokie azotany w wodzie mogą wskazywać na zanieczyszczenie spływami rolniczymi lub ściekami. Jest coś szczególnie niepokojącego. Na etykiecie Górskiej Natury brakowało całkowicie identyfikacji producenta. Jedyną podaną informacją było to, że produkt został wyprodukowany gdzieś w Unii Europejskiej. Dla produktu spożywczego taki poziom anonimowości jest niezwykły. Nie masz możliwości zbadania firmy ani zweryfikowania jej standardów jakości. Ogólna ocena jakości Górskiej Natury wyniosła 3,7 na 5, najniższy wynik w całym badaniu ProTest. Numer 1 na naszej liście to Staropolanka 2000 naturalna woda mineralna, produkowana przez Uzdrowisko Wysowa Spółka Akcyjna. To wysoko zmineralizowana woda lecznicza o całkowitej zawartości substancji rozpuszczonych 2030 mg na litr. Jest sprzedawana ze względu na korzyści zdrowotne i bogactwo mineralne. Laboratorium ProTest znalazło niepokojące poziomy pierwiastków promieniotwórczych w Staropolance 2000. Rad 226 zmierzono na poziomie 0,645 bekerelów na litr, a rad 228 na 0,089 bekerelów na litr. Jeśli pijesz tę wodę regularnie przy normalnym poziomie spożycia, otrzymasz roczną dawkę promieniowania 0,175 milisiewerta. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, żeby woda pitna nie narażała konsumentów na więcej niż 0,1 milisiewerta rocznie. Staropolanka 2000 przekracza te rekomendacje o 75%, Eksperci Protest wydali konkretne ostrzeżenie. Nastolatki powinny ograniczyć spożycie Staropolanki 2000 do maksymalnie 200 ml dziennie. Kobiety w ciąży, matki karmiące i małe dzieci powinny całkowicie unikać tej wody. Przy zmniejszonym spożyciu 200 ml dziennie, zamiast typowego spożycia wody od 1 do 2 litrów, roczna dawka promieniowania spada do 0,088 milisiewerta, co jest poniżej limitu WHO. Staropolanka 2000 wykazała również podwyższoną zawartość fluorków na poziomie 0,5 mg na litr. Choć jest to bezpieczne dla dorosłych, limit dla dzieci poniżej 7 lat wynosi 0,7 mg na litr, pozostawiając niewielki margines. Pozwól, że będę absolutnie jasny w kwestii legalności. Wszystkie te wody, włącznie ze Staropolanką 2000, są legalnie sprzedawane w Polsce. Żadna z nich nie narusza obecnych polskich ani unijnych przepisów. Limity promieniotwórczości w Polsce nie są tak restrykcyjne jak rekomendacje WHO. Produkt może być legalny i nadal budzić obawy, o których świadomi konsumenci mogliby chcieć wiedzieć. Poza ustaleniami Protest, kilka polskich wód zostało wycofanych ze sklepów z powodu skażenia odkrytego po tym, jak już były na półkach. W sierpniu 2025 roku Główny Inspektorat Sanitarny wydał ogólnopolskie wycofanie dla Krystynki naturalnej wody mineralnej, gazowanej w butelkach 330 ml, produkowanej przez Uzdrowisko Ciechocinek Spółka Akcyjna. Dotknięte partie to S142 z datą ważności 22 maja 2026 i ES153 z datą ważności 2 czerwca 2026. Powodem była możliwa obecność fragmentów szkła wewnątrz butelek. Zostało to odkryte po skargach konsumentów. W październiku 2025 roku woda Primavera niegazowana w butelkach 1,5 litra została wycofana ze sklepów Auchan. Konkretna partia to LP 51985 z datą ważności 17 stycznia 2027 roku, wyprodukowana przez San Benedetto Polska. Badania mikrobiologiczne wykazały niezadowalające wyniki. Konsumenci, którzy zakupili tę wodę, zostali poproszeni o jej zwrot w zamian za pełny zwrot pieniędzy. W lipcu 2019 roku Małopolanka Zdrój Premium, gazowana 0,7 litra i Malinowy Zdrój niskosodowa, lekko gazowana 0,33 litra, zostały wycofane po wykryciu bakterii grupy coli i paciorkowców kałowych. Oba produkty zostały wyprodukowane przez PPHU Tier SC. Paciorkowce kałowe to bakterie pochodzące z przewodu pokarmowego ludzi lub zwierząt. Ich obecność w wodzie pitnej wskazuje na zanieczyszczenie ściekami lub odchodami. Teraz dobre wiadomości. Kilka wód wypadło doskonale w tych samych testach. Mama i ja woda źródlana, sprzedawana specjalnie dla niemowląt i małych dzieci, otrzymała najwyższą ogólną ocenę w badaniu ProTest, wynoszącą 5 na 5.
Ta woda posiada certyfikat Instytutu Matki i Dziecka. Wykazała stabilny skład mineralny w granicach tolerancji deklaracji, brak problemów mikrobiologicznych i odpowiednio niskie poziomy wszystkich potencjalnie szkodliwych substancji dla niemowląt. Nałęczowianka naturalna woda mineralna osiągnęła najlepszą dokładność etykiety spośród wszystkich testowanych produktów. Rzeczywista zawartość minerałów ściśle odpowiadała deklaracjom we wszystkich mierzonych parametrach. Ta woda również otrzymała ocenę 5,0 i nie wykazała żadnych problemów jakościowych w żadnej testowanej kategorii. Coś interesującego wyłoniło się z testów sensorycznych przeprowadzonych przez Polski Instytut Badań Jakości we współpracy z Wydziałem Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji SGGW. Wody, które uzyskały najwyższe oceny za smak i zapach, to Jurajski Potok, Saguaro z Lidla i Polaris Plus z Biedronki, obie będące wodami marki własnej z dyskontów. Podam Ci ceny dla kontekstu. Woda gazowana Saguaro w Lidlu kosztuje około 0,95 zł za 1,5 litra, to 0,63 zł za litr. Polaris w Biedronce jest wyceniony podobnie, 0,99 zł za 1,5 litra, czyli 0,66 zł za litr. Porównaj to z wodami premium, które mogą kosztować od 2 do 3 zł za tę samą objętość. Wody z dyskontów dorównały lub przewyższyły jakością sensoryczną produkty kosztujące 3 do 4 razy więcej. W analizie mineralnej Protest te budżetowe opcje wykazały stabilne składy w akceptowalnych tolerancjach. Co nam to wszystko mówi? Droższa woda nie oznacza lepszej wody. Marka, którą widzisz w reklamach, nie gwarantuje jakości w butelce. Czytanie testów konsumenckich może zmienić sposób, w jaki robisz zakupy. Czasem woda z dyskontu bije na głowę markę premium. Masz teraz wybór. Wiesz więcej niż 99% ludzi stojących przy półce z wodą. Czy to znaczy, że powinieneś wpadać w panikę, jeśli piłeś Żywca Zdrój czy Cisowiankę przez 20 lat? Nie. Wszystkie te wody są legalne i spełniają wymogi bezpieczeństwa według polskiego prawa. Incydenty ze skażeniem dotyczyły konkretnych partii, które zostały zidentyfikowane i wycofane. Rozbieżności w składzie, choć znaczące, nie stanowią bezpośredniego zagrożenia zdrowotnego dla większości zdrowych dorosłych.